Dziś poruszymy temat, który wielu z Was może zastanawiać. Dlaczego obserwujemy aktualnie spadki na Steamie, jak mieliśmy przed chwilą największe piki? Zwłaszcza podczas takich wydarzeń, jak mamy aktualnie, czyli wiosenna wyprzedaż. Jak takie promocje wpływają na ceny naszych skinów na markecie i co dzieje się ze skrzynkami z aktualnej puli dropów, gdy taka promocja na przykład wychodzi? Zobaczymy, więc lecimy do dzisiejszej analizy. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie. Jeśli interesują Cię te tematy, to zapraszam Cię do zostawienia subskrypcji oraz lajka na tym kanale, bo będę Ci naprawdę mega wdzięczny, a codziennie staram się dostarczyć jakąś wartościową treść na ten kanał. Czym jest w ogóle wiosenna wyprzedaż na Steamie? To coś takiego, że wiosenna wyprzedaż na Steamie to jedna z największych wydarzeń zakupowych na platformie Valve. Jest ono od trzynastego marca, jeżeli się nie mylę, do dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Możemy się cieszyć wtedy ogromnymi zniżkami na tysiące gier na platformie Steam, osiągających do nawet dziewięćdziesięciu pięciu procent w niektórych skrajnych przypadkach. To prawdziwe święto dla osób, którzy chcą kupić sobie tańsze gierki i mają ku temu okazję właśnie w taki sposób, że Steam organizuje promocję. Co prawda ja mam wrażenie, że co promocja jest to samo w promocji. Napiszcie w komentarzu, czy wy macie takie same wrażenie jak ja. Jak taka wyprzedaż na Steamie wpływa na ceny skinów na markecie? Jak wiecie, ostatnio był bardzo dobry czas marketu, no bo skiny stały bardzo, bardzo wysoko, ale od ostatnimi czasy troszeczkę to się zmieniło, no bo uświadczyliśmy spadek. No, jest to spowodowane przez zmianę priorytetu graczy i zmianę wydawania ich pieniędzy. Podczas dużych wyprzedaży, takich jak właśnie wiosenna wyprzedaż, gracze często przekierowują jednak swoje fundusze w stronę zakupów tych gierek niż tych skinów. Zamiast inwestować na przykład w skiny lub kupować skiny, żeby sobie pograć w C S a, to konsumenci naturalnie przechodzą sobie kupić nową gierkę, no i najchę-, najczęściej jest to gierka tylko na chwilę. A poza tym wzrost podaży skinów rośnie, no bo ludzie nie kupują ich, bo grają sobie aktualnie w inne gierki, a są ludzie, którzy cały czas farmią na przykład botami skrzynki. Wielu graczy chce skorzystać z atrakcyjnych ofert i pograć sobie w inne gierki, trochę się odmurzyć od tego kantera, no i chcą sobie pograć w coś innego, no więc nie będą otwierać skrzynek, ani nic z tym związanego. No więc otwieralność skrzynek w takich momentach zawsze spada. Przykłady to spadki cen skrzynek z aktualnej puli dropów. Skrzynki, które są w aktualnej puli dropów, czyli te, które regularnie otrzymujemy po meczu i mamy na nie dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, bardzo mocno odczuwają spadki na takich wydarzeniach. Stały napływ nowych przedmiotów. Aktywna pula dropów oznacza, że skrzynki ciągle napływają. No, bo ciągle ludzie je dropią, no i niekoniecznie zawsze jest na nie taki sam popyt. No bo gdy gracze odchodzą w dużej ilości pograć sobie w inne gierki, no to często po prostu brakuje ludzi do otwierania tych skrzynek.
Mniejsze zainteresowanie otwieralnością podczas wyprzedaży, gracze wolą po prostu sobie zagrać w inne gierki, które prawdopodobnie przyniosą im więcej fanu niż <laughs> niedopracowany Counter-Strike. Tak grałem dzisiaj M M A. Pierwszego chyba od miesiąca. Przykładowo taka skrzynia Fracture bardzo mocno spadła ostatnimi czasy, mimo że cały czas przez ostatnie miesiące wbijała coraz wyższe poziomy, a zaczęło się to równo z wyjściem wiosennej promocji. I to pokazuje tylko, że ten rynek jest mega sezonowy. A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona C S G O Skins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike dwa. Posiadają oni masę customowych skrzynek, takich gdzie możecie znaleźć na przykład skiny tylko do jednej broni, a nawet skiny tylko do samych kos. Znajdziecie tam skrzynki tanie, jak i te droższe, od tych za złotówkę trzydzieści groszy do tych za grube tysiące złotych. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co dwadzieścia cztery godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. A macie tam szansę na trafienie naprawdę wyjątkowych przedmiotów? Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Strona ma także funkcję bitew na skrzynki z innymi graczami czy chociażby z botami, jak i funkcję wymiany na przykład dwóch skinów na jeden lepszy, który nam się bardziej podoba. Logując się z moim kodem Inwestor dostajesz dziesięć procent bonusu do wpłaty, jak i dwa złote i dziesięć groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc polecam wam grać z głową i robić to głównie dla zabawy. A jak nie chcesz wydawać pieniędzy na gry losowe, a chcesz wymienić swojego skina na lepszego, to polecam ci stronę pirateswap, która nie wlicza cen naklejek, charmów, floatów do cen wartości skinów. Więc można tam znaleźć naprawdę ciekawe skiny, można tam tradować oraz kupować skiny naprawdę tanio, bo używając mojego kodu C S Inwestycje dostajesz trzydzieści pięć procent do bonusu, więc polecam sprawdzić pirateswap, link oczywiście w opisie. O czym mówiłem w poprzednich odcinkach i będę powtarzał bardzo często, no bo ludzie po prostu dalej tego nie wiedzą. Czy to dobry moment do inwestycji? No zdecydowanie moim zdaniem tak, no bo to powinniśmy my kupować na spadkach, a sprzedawać na górce. Spadki cen podczas wyprzedaży mogą stanowić doskonałą okazję według mnie dla inwestorów. Jeśli planujesz długoterminowe inwestowanie w skiny czy naklejki, kapsuły lub tym podobne przedmioty, to kupowanie ich na dołkach to jest bardzo dobry pomysł, nie sądzisz? No bo ja tak sądzę. Kupowanie ich podczas spadków może przynieść nam zdecydowanie większy zysk niż kupowanie na górce, co niekiedy jest złym pomysłem, żeby tak robić, chociaż w niektórych przypadkach bywa inaczej. Podsumowując ten cały krótki odcinek, wiosenna wyprzedaż wpływa negatywnie na ceny naszych skinów, no przez to nasze skiny spadają na swojej cenie. Ale jest to moim zdaniem i historycznie rzecz biorąc, był to dobry moment do kupywania skinów, no bo po takiej wiosennej promocji zazwyczaj ten hype na inne gierki mijał, a ludzie i tak wracali do kanterka, no i ceny wracały do normy. A my mogliśmy wtedy wyhaczyć naprawdę nisko wycenione przedmioty, które mogliśmy później na przykład flipnąć na strony do wymiany skinów, takie jak pirateswap, czy podaj sobie jakąkolwiek inną. Szczególnie mocno widać to aktualnie na tych skrzynkach z aktualnej puli dropów, bo ich piki są tam, gdzie były ich dołki w środy, czy też czwartki przez ostatnie tygodnie. Moim zdaniem dla inwestora to jest jeden z najlepszych okresów, gdzie powinien czuć się jak ryba w wodzie, a niekoniecznie panikować, że jego skrzynka spadła o tyle i tyle, tylko powinien dobierać swoje itemy. Ale oczywiście zrobisz jak uważasz, to jest tylko moje zdanie. Ja chciałem wytłumaczyć, dlaczego jest taka sezonowość na rynku, no i dlaczego rynek spada, jak mieliśmy przed chwilą hossę. Ja wiem, że to może nie jest pełny obraz, dlaczego są te spadki, ale moim zdaniem jest to główna przyczyna spadków na Steamie i jak możecie sobie sprawdzić w statystykach, zawsze gdy wychodzi promocja, to te spadki się pojawiają. Nieważne, czy jest to zimowa, letnia, czy jakaśkolwiek inna promocja. Zawsze te spadki pojawiają się, ale później Steam to wszystko nadrabia. Więc moim zdaniem takie momenty powinny być wyczekiwane przez najlepszych inwestorów, takich jak ty. Więc polecam ci zasubskrybować ten kanał.